No tak, 10 tysięcy banów!
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Szczerze?
Oni siły nie mają.
Dobrze.
Kleszcze.
Nice.
Kappa.
Stop! Daj sobie wrócić.
Sorry, sorry. Ah, you can see, okay, the mirror.
Dobra, czekajcie.
Dobra, dobra, weź.
Jest śpiech do kobietą,
Ale, no.
Ale...
Ale?
Wstrzymaj się.
<laughs> Pokazać.
Jeszcze raz pokaż te jędrne
W GTA. Przepraszam, Julia.
GTA. Oczywiście żartujesz.
Dobra, wypiję to, bo i tak trzeba wyrzucić.
Wypij, wypij, wypij.
Lady Howard!
Hi, Poland! We love Poland!
Poczekaj, kabel.
Oh, that's so cool! Oh, this is Korean small house. I love Poland. 1, 2, 3. I love Poland!
Why not me?
Pokazuję.
No way, Xayoo był.
You can interview me.
Not me, no Maku wchodzi, zobacz. A to po koreańsku dasz radę.
Yeah. Shibal.
Nie, no nie.
Dobra, idziemy.
Dobra, odwołujemy, odwołujemy. Stop, stop,
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Co ma zajebisty materiał?
Kto?
Co?
Co?
No coś mówiłeś.
Nie.
Okej, to ja idę.
Dobrze.
Sen to mi pół życia, kurwa. Gdybym nie był chronicznie zmęczony, kurwa, przez ostatnie 20 lat, to dzisiaj byłbym prezydentem pewnie. Prouder.
Zajebisty awatar jest.
Vinicius Junior, dziękuję za 10 subskrypcji! Ja 10 koła! K***a mać! Pojemie! Kleonik, dziękuję za suba dla Kiśla! 10 222 subskrypcje! Nie no, to jest po***ne. Michael, dziękuję za kolejną piątkę! Ja p***. Ja mi dziękuję za 25.
Będzie sprawdzał.
Gratulacje.
Dlaczego za plecy, bandura?
B.
Dziękuję za 100 giftu, bandura. Jeszcze raz.
Poszła.
I Fraku dziękuję za 10 kolejnych subskrypcji, Deda dziękuję za 20 zyla. Jak ja mam grać, jak takie emocje mnie opadają? Chce mi się ryczeć, chce mi się cieszyć.
Za każdą złotówkę.
I chce mi się zbombić jeszcze jakąś. Widzowie, jeszcze jedno, co chciałem powiedzieć. Wpadajcie do tego mojego brata p***ego, bo to jest też gość zajebisty i zasługuje na to, żeby mieć z pół kafla albo kafel wizy stałych i jak nie macie co robić, to podajcie do niego, bo to jest mój brat, z którym też od początku wszystko robiłem i chciałbym, żeby mu się wiodło. Się tu wpijajcie.
Po prostu zostałeś odpulony, no i tyle. No, no tak, bo to teraz moja dupa jest.
Ja nie jestem dupeczką, tylko twoją siostrą, co ty gadasz?
Jakieś fantazje Saigon masz.
No,
Masłem czosnkowym.
Będziesz w zestawie, Maleńka?
Że co ty k***a powiedziałeś do mnie?
Czy będziesz w zestawie?
Czy ja będę w zestawie?
Tak.
Tomek.
No i co byś do mnie powiedział?
Powiedz jej, Tomek.
Dawaj no.
No dawaj.
Skosztowałbym cię. Rozkosznie.
A co byś do mnie zrobił?
Tak.
Proszę, powiedz.
Tatara się
Licking. Licking.
Rozłożyłbyś mnie k***a. Licking. No dobra, licking to jest k***a licking.
Licking.
To równie dobrze możesz koledzy gałę i równie dobrze możesz sobie ci k***a. Także jeszcze raz, co byś k***a dokładnie zrobił?
Wylizał ci teraz, rozumiem?
Tomek!
Przepraszam, ale z takim nosem to byś do mojego nawet nie doszedł.
Możesz mi go wyprostować. No, możesz mi dotknąć, proszę.
Ja nie naprawię tego, co rodzice widzicie.
Ale ci to dobrze stworzyli.
Masz?
No kumam, to teraz jaką informację?
A ci kur... to kto to jest znowu? Strzelasz tam?
Co to k***a jest?
Hyvät naiset ja herrat, katselijat, seuraavaksi vuorossa
Żeby tego UFO nie było.
Bankowo? Dobra, dawaj, dawaj. Zabite mi ciało. Taka zmysłowa wie, że ciągle mi jej mało. No po was, k***a! To jest tak dziwne. Ono jak śpiewać, jakby się tu mnie. Przecież... Dobra. Taka zmysłowa wie, że ciągle mi jej mało. Jak ty ciągle... To nie wydało, zaczynamy w nocy, kończymy gdy za oknem biało.
Dawajcie kowbojkę na stojąco.
Nie dawajcie wszyscy ma teraz. Zwykła.
Nie, normalnie kowbojkę na stojąco, na
Chodź tu.
Nie do zdobycia, nie to przyspieszy od picia.
Ty ja.
To nasza słodka. Razem panowie, ja dam ci to
Psychiatrów podjąłeś próby samobójcze.
Poproszę pana.
Zakładaj ten pierścionek znowu mi nie w***aj. Proszę cię.
A dasz mi go?
Jasne. Wybaczysz mi, Emma? Pytam się, czy mi wybaczysz.
Oczywiście dla mnie spotkanie z panem jest ważniejsze, no tylko po prostu pytanie, z kim pan się chce spotkać, no na pewno mi to przekazywał Denis, a to jakieś grube, z bronią długą i tak dalej.
Kto im tą broń długą
Musisz od przodu.
A ja wiem. Teraz proszę pana na mieście.
Od przodu.
Ja tak nie uważam, a tak ludzie mówią.
To jest ręce, ty ręce, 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 ręce!
Stop, stop, to my!
A to kurwa, już, już, już.
Stój! Kurwa, mać!
Sorry, kurwa, Denis.
Ja
Bez zapowiedzi. Halo? Kurwa, co on chce? Przewracaj, przewracaj. Halo?
No.
Znaleźliśmy marynarki, jakieś kurwa inne gówna.
O, ja też jestem na tropie właśnie.
O, tylko nie woda.
Ej, kto tu jest?
Ludzie są. Co jest?
Kurwa. Co wy tu do robicie? Łapy wszyscy!
No nie, Samir, nie, nie, nie!
Chcieli tuktukowi.
A, to dobrze, tuk-tuka w dupę.
No porwali mi babę, no to mają
Bardzo dobrze. Jezus, znalazłem cię, ilo!
Bo jeszcze duchu.
Stawaj tu, stawaj tu, zdjęcie z tobą! Tu i powiedz tak, słucham? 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 Nie. Mam go.